Kierownik budowy, tak? Czy jest potrzebny? Tak jak <laughs> w wojsku zawsze jest dowódca, tak samo i na budowie musi być ktoś, kto tą pracę będzie rozdzielał pomiędzy pracowników, będzie też pilnował jej wykonania, odbierał te roboty wykonane, więc jakby jest to funkcja niezbędna wręcz. Prawo budowlane to reguluje i nie widzę możliwości prowadzenia budowy bez inżyniera, tudzież jeśli jest to budowa prowadzona na pozwolenie na budowę, to musi być kierownik budowy, bezwzględnie. Na pewno duży dystans do siebie <laughs> i do pracowników, no i przede wszystkim typowo dowódca, tak? Musi zarządzać, tak?
Wykreować się na lidera, no nie, danej grupy i prowadzić tą grupę. Różnymi metodami to się robi. Po prostu trzeba być liderem.
Myślę, że tak. W większości przypadków.
Mój dziadek Wacek mówił w ten sposób, że najbardziej wdzięczna jest praca budowlańca, gdy za życia stawia sobie pomniki. I gdy szliśmy na przykład ulicami Sokółki, mówił, ten budynek wybudowałem, ten wybudowałem. I to są te właśnie pomniki, które stawiamy sobie za życia.
A, jak zawsze jesteśmy w tej kwestii, jak zawsze jesteśmy niedoceniani, tak?
Tak, to wynika z czasów, w których żyjemy.
<laughs>
<laughs> Nie każdy tego, jednak trzeba mieć predyspozycje osobiste. Na to wpływa proces wychowawczy, no coś, czego się człowiek uczy przez całe życie, no nie tego, więc de facto nie każdy staje się glazurnikiem, nie każdy staje się dekarzem, nie każdy staje się malarzem, no nie?
Trzeba mieć predyspozycję, tak, do pewnych prac. No nie każdy, właśnie, nie każdy może być tynkarzem, nie każdy potrafi chociażby odpowiednio narzucić tą zaprawę tynkarską, tak aby ona się trzymała, tak? I to dotyczy wszystkich robót, tak? Też nie każdy może być glazurnikiem. To są też potrzebne szczególne cechy, przede wszystkim dokładność, tak?
Ludzie lubią się otaczać pięknymi rzeczami, więc też wymagają dobrego wykończenia, więc no nieraz to już sztuką, że tak powiem, którą trzeba dokonać <laughs> tej sztuki.
W tej chwili jest bardzo duży deficyt budowlańców na rynku. Zresztą cały czas ogłaszamy się, cały czas potrzebujemy chętnych do pracy. No i jest problem, tak? Jest problem ze znalezieniem. Wiadomo, jest to zawód ciężki, wymagający też dużej siły fizycznej. W związku z tym no, w tej chwili młodzież nie garnie się do tej pracy. No jest tu problem, tak? Tak.
A że polski hydraulik jest potrzebny wszędzie.
To znaczy, jeśli chodzi o pracowników fizycznych, tak, no, pracują 8 godzin, tak? Natomiast jeśli są potrzeby, no to są prace w nadgodzinach dodatkowo płatne.
Zresztą to wynika z technologii robót, no nie? Więc czasami się zdarza, że trzeba wydłużyć ten czas pracy, ale w budżetówce, że tak powiem, pracujemy w określonym limicie czasowym, a więc, że tak powiem, rekompensujemy to potem dniami wolnymi.